Ja jestem rodowitym Kaszubem, urodziłem się w Tupadłach. W sumie miejscowość wiekowo starsza niż, niż Jastrzębia Góra, bo ma ponad osiemset lat. Jastrzębia Góra jest takim jak gdyby dzieckiem dwudziestolecia międzywojennego i, i marzeniem Polaków z głębi Polski o dostępie do morza i, i o wczasowaniu się nad polskim morzem. Jastrzębia Góra to, to od dwa tysiące drugiego roku najdalej na północ wysunięte miejsce w Polsce. Na pewno tutaj jak gdyby każdy turysta będący w Jastrzębiej Górze odwiedza Gwiazdę Północy. Nasza plaża od dwóch lat, no to, to jest też nasza wizytówka, bo, bo było, że tak powiem, bardzo już krucho z piaskiem na, na plaży z tą szerokością, ale po refulacji udało się ją powiększyć do stu metrów. W Jastrzębiej Górze na pewno przyrodniczo warto pospacerować. Lisi Jar, który jest przepięknym tworem natury, gdzie to zejście na plażę dostarcza takich wizualnych doświadczeń i obcowania z przyrodą. Jastrzębia Góra sprzed siedmiu lat, a teraz no, rozwija się w tym kierunku nowoczesnym. Staramy się dostosować tą przestrzeń publiczną. W tym roku gmina wprowadziła do budżetu zadanie, w którym będziemy realizowali projekt. Na razie jest to koncepcja, która już powoli przechodzi w projekt właśnie rozwoju Jastrzębiej Góry, jeżeli chodzi o tereny parkowe, tereny promenady Światowida, plażowe, dojścia. Chodzi o całą koronę klifu od zejścia numer dwadzieścia pięć do zejścia numer dwadzieścia trzy, czyli to nasze takie centrum. To całkowita przebudowa, zmiana pomysłu na ten teren, wprowadzenie dodatkowych elementów jak scena dla muzyków, których u nas jest co roku coraz więcej. Dodatkowo no, taką perełką, czymś, czym chcemy się chwalić, ma być molo. Przez ten czas, jak gdyby do tej pory, moim zdaniem, porobili takie proste rzeczy, chociażby pochwalenie się tym, co mamy najcenniejszego, czyli widokiem z klifu. Dostęp do widoku z góry na horyzont, na plażę, no był mocno utrudniony, było to tak zakrzaczone wybrzeże, w sensie takim zaniedbane. Nam się udało udrożnić przejście na przykład koroną klifu pomiędzy ulicą Słowackiego a promenadą. Udało się otworzyć taki punkt widokowy za szkołą. Ten punkt widokowy też w tej koncepcji jest na nowo zaprojektowany. Tam ma być taka strefa chilloutu z leżakami drewnianymi, z taką ramką, w której będzie można sobie usiąść i pstryknąć sobie zdjęcie w tle z horyzontem.
Udało się w ostatnich paru latach też w dużej mierze społecznie przywrócić te jak gdyby funkcje tym parkom, gdzie można odpocząć, gdzie jest bezpiecznie. Patrząc dalej w naszą koncepcję, w nasz projekt, za chwilę te parki staną się też takim centrum jak gdyby spędzania wolnego czasu, bo chociażby w tych parkach chcemy zaprojektować park linowy w koronach drzew, który będzie dostępny i będzie to bardzo też nowoczesnej formie. Gwiazda Północy, obelisk ma też zyskać jak gdyby nowe otoczenie w zupełnie w innej formie. Chcemy tam wprowadzić elementy takie edukacyjne. Moim zdaniem zakończył się taki pewien etap tego stulecia i patrząc na to, jak zmienia się Jastrzębia Góra w sensie rozbudowy, w sensie jakości też usług, bo mówię, dziewięćdziesiąte lata, no to to było tak, że ludzie potrafili tutaj przyjechać, ktoś miał na piętrze jedną łazienkę, było dziesięć pokoi i, i to funkcjonowało. Teraz już nie ma mowy o czymś takim. Wszyscy główni tacy inwestorzy, zwłaszcza całoroczne obiekty, dążą do tego, żeby podnosić standard, podnosić jakość usług. A w jakim momencie się znajduje? No na pewno w, w takim momencie, który mam nadzieję w przeciągu dekady, w optymistycznej wersji w ciągu pięciu lat będziemy mogli dążyć do tego, żeby być taką perełką na mapie polskiego wybrzeża i, i gdzie no, przyjazd do Jastrzębiej Góry będzie takim no, prestiżowym w cudzysłowie wydarzeniem.